Muszę obliczyć, ile stopni będzie miał kąt alfa, a wiem, że tutaj jest 56 stopni. Ten kąt 56 stopni to nie jest ani kąt środkowy, ani kąt wpisany, ale kąt alfa to jest kąt środkowy i on jest oparty na tym czerwonym łuku CB. Na tym samym łuku jest też oparty kąt wpisany. Szukamy tego kąta wpisanego opartego na tym łuku i to będzie kąt ten tutaj przy wierzchołku A. Ten kąt w tym miejscu to jest kąt wpisany oparty na łuku BC. Zatem fajnie by było wiedzieć, ile stopni ma ten kąt. A tutaj to zrobimy sobie bez problemu, bo tak, AO to jest promień, CO to też jest promień. To znaczy, że ten trójkąt to jest trójkąt równoramienny i wtedy ten kąt i ten kąt, one muszą być takie same, czyli tutaj jest też 56 stopni, a skoro ten kąt wpisany, oparty na tym łuku ma 56 stopni, to kąt środkowy będzie dwa razy większy. Mnożę 56 stopni razy 2 i wychodzi mi z tego 112 stopni, a zatem odpowiedź poprawna tutaj to będzie odpowiedź C.